Dzień dobry, witam. Witam, witam i o zdrowie pytam. Trują nas na 10 tysięcy sposobów, a może i więcej. Wiele osób tego nie wie, nie rozumie, nie słyszało, nie potrafi tego połączyć. Choruje na nowotwory, na problemy z tarczycą, ma rozchwiany układ hormonalny i wiele, wiele jeszcze innych objawów. Nie wiedzą, z czego to wynika, ponieważ nikt im nie powiedział, ale jest pewien spisek, pewien układ pomiędzy producentami dodatków żywnościowych i żywności, a establishmentem medycznym i politycznym na świecie. Będę dzisiaj chciał Ci przekazać informacje na temat tego, które związki są uznane za tak zwane generalnie bezpieczne do użycia, które nie zostały przebadane z innymi związkami, które zostają dodawane i zostały uznane w kategoriach od E100 do E2000, a może nawet i więcej, jako generalnie bezpieczne dla ludzi. I tutaj chciałbym Ci najpierw powiedzieć o tym, że te związki w 99% nie zostały nigdy sprawdzone. One zostały uznane w taki dziwny sposób na zasadzie ręka rękę myje i tutaj może nic nie działa, tam się nikt nie zatruł, ponieważ cały czas modyfikujemy swoje jedzenie, cały czas wymyślamy nowe dodatki, nowe związki i w ogóle nad tym się nie zastanawiamy, czy to może nam zaszkodzić. Pojedynczo te związki czasami są przebadane w takim czy innym laboratorium i są uznane jako generalnie bezpieczne, ale to jest tylko generalne uznanie bezpieczeństwa. To taka szara strefa. Czyli na przykład jeśli coś jest czarne, to jest czarne. Jeśli coś jest białe, to jest białe. Czyli albo nam szkodzi, albo nam nie szkodzi. I tutaj jest taka strefa szara tak naprawdę, w której generalnie jakieś powiedzmy małe ilości tego związku nie zabijają czy nie powodują chorób, ale jak tylko przekroczymy tą niewidzialną linię, to może nam to zaszkodzić. Jak również nie bada się tego pod kątem akumulacji w naszym ciele. A chciałbym Ci przypomnieć o tym, że wszystkie toksyny w naszym ciele się kumulują przez całe życie. Od urodzenia do śmierci zbieramy wszystko do siebie. Co prawda mamy naturalne sposoby oczyszczania naszego organizmu. Największy organ wydalniczy, czyli nasza skóra, poci się, wydalając w ten sposób część toksyn. Nasza wątroba zajmuje się oczyszczaniem na bieżąco. Nasze nerki zajmują się oczyszczaniem również i mamy wiele jeszcze innych czynników oczyszczających, ale to wszystko działa wówczas, kiedy spożywamy naturalne pokarmy. W momencie, kiedy zaczynamy to modyfikować, nasz układ pokarmowy i wydalniczy nie jest do tego przystosowany. Także chciałbym Wam powiedzieć dzisiaj o bardzo ważnej strefie, czyli co jeść, jak jeść i po co, czyli pierwszy filar odmładzanie na surowo i powiedzieć Ci, dlaczego tak wiele osób choruje.
Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym jeszcze wprowadzić jedną nazewnictwo. Kancerogenne. Być może słyszałeś o czymś takim. Nazwane to jest bardzo ogólnie liczne, rozpowszechnione w środowisku czynniki fizyczne i chemiczne powodujące wzrost zapadalności i umieralności na choroby nowotworowe u osób narażonych na te czynniki. I tutaj to na dole sugerowałoby, że mamy jakąś decyzję do podjęcia, możemy podjąć jakąś decyzję, żeby uniknąć tego ryzyka. Ale czy my znamy ryzyko? Czy ktoś nas informuje? Bo widzisz, jeśli ktoś by do mnie powiedział, słuchaj, jak będziesz przechodzić przez ulicę, nie patrząc ani w lewo, ani w prawo, to może ci rozjechać samochód, to ja wtedy mogę się zastanowić, czy ja faktycznie chcę wejść na tą ulicę bez rozejrzenia się, czy lepiej zerknę, żeby mnie ten samochód nie przejechał. I to jest bardzo proste, wręcz banalne. Natomiast my idziemy do sklepu, robimy zakupy i uważamy, że to, co leży na półce w sklepie, jest dla nas generalnie bezpieczne. Nikt nas nie ostrzega przed tym, uwaga, tego nie jedz. Nie jest napisane na półce produkty, które tutaj mają dużo kancerogennych czynników, jesz je na własne ryzyko. Tutaj mamy produkty, które są generalnie uznane jako zdrowe, ale jak zjesz ich za dużo, to będziesz chory. A tutaj mamy tak zwaną zdrową żywność, których jest 1% całej powierzchni sklepu. I tak naprawdę pytanie, co zajmuje 99% powierzchni takiego supermarketu? I teraz, jakie mamy tutaj związki, na które chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę? Jest tych związków ponad 10 tysięcy. Tak naprawdę wszystkie można by było uznać jako związki, które niekoniecznie nam są potrzebne, a wręcz szkodliwe. I teraz zacznijmy od azotanów. Bardzo rozpowszechniony związek. Generalnie azotany są oznaczane jako E251, jako to jest saletra. Jest to związek używany, są to związki używane do utrwalania, uwaga, utrwalania mięsa. Dlatego mamy specjalną maszynę do mierzenia azotanów, którą pokazywaliśmy już dla Was wcześniej, żeby pokazać Wam, ile azotanów i związków trujących kancerogennych jest w wędlinach, a ile na przykład w warzywach i owocach. I różnica jest kolosalna, wręcz gigantyczna. Ja pod spodem wkleję film, kiedy zrobiliśmy porównanie, ile jest azotanów w owocach i warzywach, ile jest na przykład w mięsie. Używany jest w wędlinach, boczkach, generalnie w mięsie ten czynnik zapobiega starzeniu się mięsa. Zapobiega starzeniu się mięsa, to jest coś niewiarygodne. Utrzymuje czerwony kolor, żeby nie zszarzało mięso. Kiedy coś się rozkłada, kiedy coś gnije, na przykład jak zobaczysz, nie wiem, padł ptak, tak, został gdzieś tam zabity, to widzisz, że to się rozkłada, robale wychodzą, zmienia to kolor, robi się szare, brudne, brzydkie i śmierdzące. To co człowiek wymyślił? Dodamy azotanów i nie będzie już śmierdziało i kolor dłużej będzie utrzymywało. Wydłuża żywotność wędlin.
Ale przy okazji zwiększa wielokrotnie ryzyko powstawania raka. Ale kto by tam się przejmował, przecież wędlinka taka smaczna. Następny czynnik BHA, tak zwane E320. Uwaga, dodawany do płatków śniadaniowych, olejów do smażenia, chipsów i gum do żucia. Jest to konserwant, wydłuża datę przydatności do spożycia. To jest następny temat, który kiedyś omówię. Jak to przydatności do spożycia? Co może być, co to oznacza przydatność do spożycia? Co to oznacza konserwant? To jest szok. Ja nie wiem, jak myśmy mogli do tego dopuścić. Jest to potwierdzony związek z zaburzeniami hormonalnymi w naszym ciele. Czyli jeśli ktoś ma rozchwianą gospodarkę hormonalną, prawdopodobnym czynnikiem było BHA, które wpłynęło na te rozchwianie. Jest to oczywiście to związek kancerogenny, taki utrwalacz po prostu utrwalania twojego ciała. BHT, bardzo bliski BHA, używany bardzo często razem na przykład w kosmetykach. Jest to E321, oleje do smażenia, jak również właśnie kosmetyki. Jest to kolejny utrwalacz, konserwant. Zaburzenia hormonalne, podobnie jak BHA, niszczy wątrobę dodatkowo, nasza wątroba bardzo cierpi, jak również jest kancerogenny. Halo, dzień dobry, mamy czynniki, które powodują raka, drugiego największego zabójcę na świecie. Czwarty to bromek potasu. Używany w pieczywie i w mące. Kiedyś robiłem film na temat jodu i bromu, kiedy to zamiast jodu zaczęto dodawać bromu do jedzenia, a żołnierzom daje się bromu, żeby co? Żeby im się nie chciało wyskoczyć i na mieście coś załatwiać. Dodatek w piekarni. Nadaje pewny kształt pieczywie, jak również innym produktom z mąki. Udowodnione kancerogenne działanie tego związku, jak również oczywiście niszczy tarczycę. Dlatego przeciwwagą do bromu jest jod. Czyli jeśli spożywasz pieczywo, mąkę, żeby było w pewnym kształcie i tak dalej, w pewnej formie, to niszczysz swoją tarczycę i masz choroby metaboliczne. Piąty to bromowany olej roślinny, czyli znowu coś z bromem, E443 i uwaga, napoje gazowane. Czy wiedziałeś o tym, że dodają nam bromowanego oleju roślinnego do napojów gazowanych, tych wszystkich kolorowych, różnosmakowych napojów? Atakuje układ nerwowy, wyobraź sobie, tarczycę, jak również kancerogenny. Dwutlenek tytanu. Jak sama nazwa mówi, ciężki metal tytan. Wyobraź sobie, że dodają to do jedzenia i to dla naszych najmłodszych, bo jest to w słodyczach. Wyobraź sobie, że ten związek nadaje gładkość, błysk, Wyrazistość kolorów, żeby dziecko chciało to chwytać. Niszczy DNA, czyli najważniejszy układ w naszym ciele, złamuje nam po prostu chromozomy. Metal ciężki, z którego trzeba się oczyszczać. Jeśli twoje dziecko spożywa olbrzymią ilość słodyczy lub jakąkolwiek tak naprawdę, jest narażone na to, że będzie miało metale ciężkie w swoim organizmie. I teraz ktoś powie, no to co z tego? Co z tego, że te związki są tutaj, jak przecież w naszym organizmie są sposoby na oczyszczanie i nie mamy się czym przejmować. Tak, możemy się oczyszczać naturalnie, jeśli zjemy naturalne pokarmy. Raz jeszcze podkreślam. I teraz wymyślono oznaczenie, oznakowanie tych pokarmów, tych dodatków w zasadzie, nawet nie wiem, może źle powiedziałem, to nie są pokarmy. To są wymysły chorych ludzi, którzy chcą stworzyć przemysł spożywczy, który powoduje choroby i zabija ludzi przedwcześnie, a przemysł farmaceutyczny tylko ręce zaciera, bo będą płynęły miliony dolarów. Mamy związki takie od E100 do E199 oznaczone jako barwniki, E200 do E299 konserwanty, E300 do E399 przeciwutleniacze oraz regulatory kwasowości, E400 do E499 emulgatory, środki zagęszczające, spulchniacze, żelujące. E500 do E599 to substancje przeciwzbrylające, E600 do E699 wzmacniacze smaku. Wzmacniacze smaku, czy ty to rozumiesz? E900 do E999 środki słodzące, nabłyszczające i inne. E1000 do E1999 stabilizatory, konserwanty, zagęstniki i inne. Na samą myśl rwie mnie na wymioty. Na samą myśl o tym, co człowiek sobie robi, rwie mnie na wymioty po prostu. Nie lepiej zjeść naturalne warzywa i owoce? Co myśmy narobili? Co myśmy zrobili z naszego jedzenia? Wyprodukowaliśmy sklepy wielopowierzchniowe, a nawet te małe. Jak zajdziesz do takiej zwykłej, takiego zwykłego, malutkiego sklepu, nie będę tutaj używał nazw, bo zaraz mnie jeszcze do sądu podadzą, to tam nie ma jedzenia. Jest taki sklep, najbardziej chyba popularny w Polsce, malutki, w którym są różnego rodzaju chipsy, płatki śniadaniowe, pełno różnego gówna i tylko taka malutka skrzyneczka, taki mały boksik, gdzie leży troszeczkę warzyw i owoców. Coś niesamowitego. Człowiek nawet nie wie, dlaczego choruje. Wiele osób nigdy nie doznało zdrowia, bo od maleńkości albo je słodycze, albo pije napoje gazowane, albo zjada płatki śniadaniowe, bo przecież się nazywają płatki na śniadaniowe, to na śniadanie. Kto to wymyślił, że jest jakiś pokarm na śniadanie? To jest jakaś parodia istnienia. Żyjemy w chorym świecie i dlatego chorujemy.
Pandemia raka, chorób układu krążenia, tarczycy, rozbity układ hormonalny, to nie jest twoja wina. Jesteś oszukiwany każdego dnia, ale możesz podjąć decyzję, możesz zacząć zjadać warzywa i owoce, a jeśli martwisz się, że one też nie są właściwie hodowane, to załóż permakulturalny ogród. Już w piątek zaproszę Cię na spotkanie z małżeństwem, które prowadzi taki ogród i 90% swojego jedzenia ma właśnie z tego ogrodu. Mam nadzieję, że to, co przekazałem, było wartościowe. Unikajmy pokarmów, które mogą nas zatruwać, a jedzmy to, co jest pełnowartościowe i może nas odżywiać. Jeśli Ci się to podobało, puść mi paluszek, puść mi serduszko i koniecznie podziel się z innymi. Pod spodem wkleję kilka linków do filmu, żeby potwierdzić to, co dzisiaj mówiłem. To tyle na tą chwilę. Trzymaj się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!